Odcinek. No. Czy to jest Denat?
Tak. Czy on żyje?
Tak, to tylko świnka. Zabieramy go na ją, chłopaki.
Ojo?
Oddział intensywnej terapii, proszę pani.
Do którego szpitala?
Na Jana.
O nie! O nie!
O no! Hospital.
Brzuch mnie boli. Może to rozwolnienie? Nie. Chce mi się prutnąć.
Witaj, panie Zbiggy Juszczenko. Wyniki są dobre, jednak napotkaliśmy na coś niepokojącego, mianowicie... Reklama. Po reklamie.
To tu... Bigi!
No cóż, praca wzywa, żegnam.